Hej, dzisiaj kto gra, no ogóle kto gra zaraz w Ibis Paint X, to dzisiaj pokażę, jak można lekko zrobić takie usta. Zrobię na 80 subów, ale zaraz pokażę Wam, jak zrobić na przykład, wy macie do 30 tu, żeby rysować macie do 30, ale chcecie tam więcej, żeby szybciej rysować. To dzisiaj Wam pokażę, jak to robić. Wchodzimy w brush, tam gdzie rysować, i naciskamy ostatnie, mamy tu dużo takich coś i naciskamy to ostatnie, tam gdzie pokazuję setting i potem tu można zostawić na trójce, a tutaj wybieracie, do ile chcecie rysować na przykład. Ja na przykład biorę sobie, nie, ja sobie wziąłem dzisiaj tak, bo chciałam no takiego coś dużego narysować, ale nie wyszło mi, to narysowałam usta, ale wybieram zawsze gdzieś do 400, do 500, bo tak za dużym jest trochę ciężko rysować. No to pokazałam i na 80 subów, albo kiedy będzie tutaj dużo lajków, pokażę, jak zrobić takie usta. I widzicie? Teraz rysuję sobie i zmieniam. Wszystkim pa, dzięki za przegląd.